Rozmowy przy kawie, Krzysztof Bąk, dzień dobry. Tuż w okresie zaraz po świętach, Wielkiej Nocy. Moim Państwa gościem starszy aspirant Sławomir Konieczny, rzecznik prasowy Komendy Wojewódzkiej Policji w Gorzowie Wielkopolskim. Dzień dobry, panie rzeczniku, witam.
Dzień dobry.
Jak święta minęły? Może na początek tak świątecznie zacznijmy od strony prywatnej. Wypoczął pan?
Ja na pewno będę je wspominał korzystnie, również z uwagi na to, że na drogach gorzowskich, na drogach w naszym powiecie było bardzo bezpiecznie. Policjanci, co prawda, zakończyli już pewien etap pracy związanej z tym okresem świątecznym, ale o finale akcji naszego przedsięwzięcia będziemy mogli mówić dopiero w przyszłym tygodniu. Zdajemy sobie doskonale sprawę z tego, że wiele osób już teraz wzięło wolne po to, aby wypoczywać aż do 3 maja. Tak naprawdę tej dużej fali...
Tak, bo mamy kumulację właśnie wolnego.
Dokładnie. Tak naprawdę tej dużej fali powrotów spodziewamy się dopiero właśnie z 3 maja. A że taka nowa świecka tradycja się narodziła, to jestem w stanie potwierdzić, bo sam w niedzielę, korzystając z pięknej pogody, wybrałem się nad morze i w niedzielę właśnie spędzałem ten dzień świąteczny nad morzem. Podejrzewam, że wielu gorzowian uczyniło podobnie i wielu z nas właśnie dopiero 3 maja będzie wracało z powrotem do domu.
Bo lepiej chyba właśnie gdzieś się wybrać na spacer z rodziną, niż siedzieć przy stole i cały czas zajadać się.
Dla każdego coś miłego, ja natomiast jestem zwolennikiem aktywnego wypoczynku i z rodziną wybraliśmy się po to właśnie, aby spacerować sobie tam, gdzie jeszcze być może nie ma tak dużo osób, gdzie jest wspaniała pogoda, można cieszyć się tą wiosną, którą już na pewno widać.
Wspomniał pan, że na drogach właśnie było bardzo spokojnie. To było, można powiedzieć, że nic się nie wydarzyło, ale jak można liczbowo mówić już dzisiaj?
Okres minionych świąt był o wiele bardziej bezpieczny i spokojny niż było to w latach poprzednich. W Gorzowie, no praktycznie w tej chwili, kiedy mamy obwodnicę, ruch był znikomy. Ja jeździłem przez te wszystkie dni ulicami naszego miasta, widziałem pojedyncze samochody, ewentualnie taksówki. Większy ruch był na drogach krajowych, na tych, które są obwodnicami, ale i tam było bezpiecznie. W całym regionie lubuskim podczas 4 dni od piątku poczynając doszło jedynie do 6 niegroźnych wypadków. Mówię jedynie, ponieważ najistotniejsze jest dla nas to, że w odróżnieniu od innych miejsc w naszym kraju, w Gorzowie, w powiecie, ale również w całym województwie lubuskim nie było żadnego śmiertelnego wypadku. To bardzo ważna informacja.
A wypadki, do których dochodziło, to były bardzo prozaiczne wydarzenia, do których też by pewnie nie doszło, gdyby nie więcej uwagi i zdecydowanie ze strony kierowców. Przykładem tego jest wydarzenie z soboty w Gorzowie, gdzie na ulicy Widok kierujący Skodą już po zatrzymaniu samochodu, otwierając drzwi, uderzył tymi drzwiami w jadącego rowerzystę. Młody mężczyzna przewrócił się z roweru, upadając złamał rękę, dotkliwie się poobijał. No, na pewno gdyby troszkę więcej rozwagi tutaj było i właśnie takiej uwagi, do tego wydarzenia by nie doszło.
Wystarczyłoby spojrzeć w lusterko w tym przypadku.
Czasem jest tak niestety, że pośpiech, że no właśnie brak tej uwagi powoduje, że popełniamy trywialne wręcz błędy i to nie te główne przyczyny, a więc niewłaściwe wyprzedzanie, czy nadmierna prędkość, czy alkohol, ale właśnie takie trywialne błędy powodują, że dochodzi do sytuacji, których moglibyśmy uniknąć.
Wspomniał Pan właśnie, że w naszym regionie było spokojnie. Ja na przykład w sobotę jeżdżąc samochodem, wiadomo, zakupy, pośpiech, tak, słuchałem w radiu doniesień z Polski, województwo śląskie, w sam piątek 800 mandatów karnych, mnóstwo kierowców jadących na podwójnym gazie. Tutaj lubuskie, można powiedzieć, inaczej podeszło do sprawy. Kierowcy z Lubuskiego.
Być może wysiłki policjantów, być może również apele ze strony mediów, a właściwie no, trudno sobie ocenić, co do końca zdecydowało, że w tym roku mieliśmy mniejszą liczbę osób nietrzeźwych za kierownicą. Oczywiście jestem daleki od hura optymizmu. Tych osób było jednak około 80, ale na pewno było to mniej od innych weekendów, a bywało już takie, że w ciągu tylko 2 dni mieliśmy grubo powyżej 120. Każda z tych osób, która siadała za kierownicę w takim stanie, ryzykowała nie tylko życiem swoim, ale również często życiem najbliższych, życiem znaczy osób z własnej rodziny. Bardzo często były to samochody, którym jechało kilka osób. Dlatego też policjanci tutaj są zawsze bezwzględni. W takim przypadku zatrzymujemy uprawnienia do kierowania, ale również uniemożliwiamy dalszą jazdę, co jest bardzo ważne. Nie ma w związku z tym jakby konieczności przewidywania, co się wydarzy dalej. Mogłoby dojść do wypadku, ale policjanci już zawczasu zadziałali.
Te święta Wielkiej Nocy na lubuskich drogach, gorzowskich drogach przebiegały bardzo spokojnie, a może to też jest powodem tego, że w latach poprzednich, tak jak pan powiedział, te zawsze święta Wielkiej Nocy przypadały w okresie, kiedy było zimno, jednak jeszcze czasami bardzo ślisko na drogach. Teraz no, pogodę mieliśmy wyśmienitą, więc warunki też.
Warunki były bardzo dobre, tak jak zaznaczyłem na początku. Część z nas wybrała inny model spędzania świąt, część z nas wyjechała już na te kilka dni chociażby nad morze czy w głąb kraju po to, żeby spotkać się z rodziną i będziemy spodziewali się takiej fali powrotów większej dopiero 3 maja. Dlatego też swoje działania Policja Lubuska dzieli na takie dwa etapy. Pierwszy etap to są same święta Wielkiej Nocy, natomiast druga część to są wyjazdy na kolejny weekend, weekend majowy i powroty już 3 maja.
Czyli musimy brać pod uwagę, że wzmożone kontrole policyjne na drogach na początku maja.
Przede wszystkim na drogach wyjazdowych, na drogach krajowych, na tych, których ruch jest największy. I tutaj pragnę zaznaczyć, że nie tylko same kontrole, ponieważ nie staramy się, aby nasza praca negatywnie wpływała na płynność ruchu. Natomiast duża liczba patroli powoduje, że wszędzie tam, gdzie dzieją się sytuacje niekorzystne, gdzie jest spowolnienie ruchu, gdzie dojdzie do kolizji i trzeba szybko uruchomić objazdy, tam wszędzie jesteśmy, to jest najważniejsze. Również sama obecność policjantów przy drodze co kilkadziesiąt kilometrów, widok tego radiowozu spowoduje, że ci, którzy łamią przepisy, łamią te przepisy w sposób bardzo poważny i dotkliwy, tego nie robią, bo spodziewają się kontroli, spodziewają się chociażby nieoznakowanych wideorejestratorów, wideoradarów i to działa na tych kierujących na pewno w taki sposób, że zdejmują nogę z gazu.
I zmienia się chyba mentalność kierowców. Ja wczoraj byłem świadkiem, kiedy mężczyzna podszedł do patrolu policyjnego i mówi: panowie, no powiem szczerze, no wczoraj trochę wypiłem, za 3 godziny mam jechać samochodem. Czy ja mógłbym sprawdzić, czy ja będę mógł prowadzić? Chciał po prostu dmuchać do alkomatu.
Również do tego zachęcamy i również o tym przypominamy. Jeszcze niedawno wielu z nas wychodziło z założenia, że skoro piłem dzień wcześniej, to na dzień następny jestem przygotowany do jazdy, jestem trzeźwy. <laughs> Gdy policja <clears throat> prowadziła kontrolę i wychodził wynik wskazujący na alkohol, okazywało się, że to dzień wcześniej to tak naprawdę koniec imprezy, trzecia, czwarta nad ranem.
A o 7 za kierownicę.
Następnie, dokładnie, następnie szybki, szybki sen, kilka godzin, poranne do widzenia, pożegnanie z rodziną i o 9:00 wyjazd w długą, kilkusetkilometrową trasę. Taka sytuacja zawsze niesie ryzyko, że siadając za kierownicę nie będziemy wypoczęci. Przede wszystkim ten alkohol, który wypiliśmy dzień wcześniej, teoretycznie dzień wcześniej, bo to tylko kartka z kalendarza, jeszcze gdzieś tam w naszym organizmie w ilościach szczątkowych będzie pozostawał. Być może nie były to wielkie ilości, ale w wielu przypadkach jest to i zagrożenie dla samego kierowcy i jego rodziny, ale również później konsekwencje na przyszłość, bo okazywało się, że uprawnienia są zatrzymywane, a kierowca jest również kierowcą zawodowym, jest to jego praca, jest to jego sytuacja, znaczy dla niego sytuacja bardzo niekorzystna.
Ale zawsze.
Dlatego też bądź ruszajmy w trasę wypoczęci, albo też jest dobry zwyczaj, jeżeli jedzie nas kilka osób, a tak często bywa, niech jedna osoba w ogóle nie pije i wtedy mamy tą gwarancję, że ta osoba, która jest trzeźwa, dowiezie nas na miejsce i powrócimy z tego miejsca równie bezpiecznie.
A wracając do tego, kierowcy mogą na przykład zgłaszać się do najbliższego posterunku, komendy policji, żeby zbadać swoją trzeźwość, jeżeli nie są jej pewni?
Uważam, że jest to o wiele bardziej właściwe zachowanie niż ryzykowanie utratą prawa jazdy i ryzykowanie spowodowaniem wypadku drogowego. Jeżeli źle się po prostu czujemy, jeżeli mamy podejrzenie, że no, po wczorajszej spotkaniu z rodziną, po wczorajszym długim tutaj ucztowaniu może coś jeszcze w naszym organizmie pozostawać, warto to sprawdzić.
A więc apelujemy, tym bardziej, że każdy organizm też indywidualnie spala alkohol, bo nie można powiedzieć, nie wiem, wujek Staszek miał 0,0 i mógł jechać, a jednak u mnie mogłoby być 0,4.
Wszelkie takie historie, takie opowieści z cyklu mocna głowa, twardy męski łeb, że tak powiem kolokwialnie, naprawdę odłożyłbym na bok. Tutaj nie ma jednej reguły. Przyjmuje się co prawda, że ta eliminacja alkoholu z organizmu ma jakiś tam określony poziom. Z reguły jest to około 0,2 promila w ciągu godziny, ale wszystko zależy od tego, czy siedząc przy stole biesiadnym zakąszamy, czy jemy jakiś obfity posiłek, czy się ruszamy, czy tańczymy.
Czy tylko i wyłącznie pijemy?
Nie ma tutaj jednej recepty sprawdzonej, dlatego przy każdej wątpliwości, przy każdej sytuacji, kiedy nie jesteśmy do końca pewni, wolałbym odczekać bądź sprawdzić to, żeby mieć 100% pewność.
Na co chciałby pan uczulić właśnie przed zbliżającym się tym długim weekendem majowym? Kierowców, gorzowian, mieszkańców Lubuskiego.
Jestem bardzo zadowolony z zachowania kierujących właśnie podczas ostatnich dni, kiedy te wyjazdy nie złożyły się w taki sposób, że były tylko jednego dnia o jednej godzinie. W związku z tym ten ruch nam się troszkę rozłożył na dłuższy czas. Mam nadzieję, że teraz będzie podobnie. Poza tym no, te apele, z którymi już wychodzimy od dłuższego czasu, jeżeli jedziemy w daleką trasę. Nie starajmy się zakładać od początku do końca, że jeżeli to jest 400 km, to przejedziemy to w takim czasie, jak wynika to z mapy. Przy tym ruchu, przy tej ilości pojazdów, przy tej ilości również inwestycji związanych z modernizacją dróg, rozbudową dróg, zawsze znajdą się miejsca, gdzie musimy oczekiwać, gdzie musimy utknąć na chwilę w korku i tutaj, jeżeli ten czas będziemy mieli na styk, pojawi się irytacja, pojawi się zdenerwowanie i dokładnie później będziemy starali się ten stracony czas nadrabiać, wyprzedzać w miejscach zabronionych, przekraczać prędkość, a myślę, że wystarczy czasem pół godziny, godzinę wcześniej wyjechać, a nawet być może skorzystać z mniej uczęszczanej drogi, dojedziemy bezpiecznie, dojedziemy w taki sposób, który zagwarantuje nam przede wszystkim brak sytuacji stresogennych.
Normalnie noga
To również wyjazdy z rodziną, z dziećmi. Jedziemy w długą trasę, zapewnijmy im jakąś rozrywkę, starajmy się być może połączyć przejazd z jakimś atrakcyjnym miejscem na trasie, może gdzieś wstąpimy, może zjemy jakiś posiłek, wypijemy kawę, ale nie starajmy się jechać
ciągle, non stop.
dokładnie, nie starajmy się non-stop jechać przez kilka długich godzin, bo jeżeli mamy w swoim samochodzie pasażerów, to ci na pewno będą podenerwowani, a to wszystko udziela się kierowcy. Wtedy taki kierowca szybko się irytuje, jego reakcje są nerwowe, nie trudno w związku z tym o błędy.
Chyba każdy kierowca, który jechał w dalszą trasę, wie, że potrzebny jest, tak jak pan powiedział, taki odpoczynek, nawet dłuższa przerwa, czy posiłek, czy Pójść gdzieś po prostu, nie prowadzić, nie trzymać tej kierownicy.
Zgodzę się z panem, najgorszym rozwiązaniem jest sytuacja, w której wracamy po całym dniu pracy i już wiemy, że musimy w ciągu pół godziny wsiąść w samochód i ruszyć w trasę. Wtedy tacy kierowcy bardzo często popełniają błędy i tacy kierowcy są podatni na stres. Jeżeli spędzamy do tego jeszcze wiele godzin za kierownicą, no to tutaj o wypadek nie trudno.
Apelujemy, pomyślmy dwa razy, zanim na przykład czy wypijemy, czy jak wsiądziemy do samochodu, żebyśmy dojechali może później trochę, ale bezpiecznie, cali i zdrowi do miejsca przeznaczenia.
Do tego apelu się oczywiście przyłączę.
Jeszcze jedna sprawa dotycząca świąt Wielkiej Nocy. Chodzi o wypadek z Witnicy. Ośmioletnie dziecko zostało pogryzione przez psa. Mógłby pan rzecznik szczegóły podać?
W tej chwili policjanci z Gorzowa ustalają okoliczności tej sprawy. No, sprawy bardzo niefortunnej, sprawy pewnie, którą w tej chwili analizują wszyscy członkowie rodziny. Do pogryzienia doszło w mieszkaniu, w miejscu, gdzie przecież dzieci powinny czuć się bezpiecznie. Okazało się, że może nie do końca.
Ze swoim psem.
Okazało się, że dwójka małych dzieci, bo to była ośmioletnia dziewczynka i pięcioletni chłopiec, zostali kilka dni wcześniej przywiezieni do babci na ten okres świąteczny.
Bo to właśnie...
W tym mieszkaniu również znajdował się wujek tych dzieci, 25-letni mężczyzna, który niecałe 3 miesiące temu wziął z tego, co ustaliliśmy ze schroniska, ośmioletniego Amstaffa. Psa, wiadomo, nie jest to pies przytulanka, jest to pies obronny. Pies ten nadto wykazywał takie cechy już ułożonego psiego charakteru, które powodowały, nadawały możliwość sądzenia, że jest to pies agresywny, pies, który jest ukształtowany właśnie do obrony. Co się dzieje dalej? Otóż ten młody mężczyzna rano wyszedł na spacer ze zwierzęciem, wracając do domu wpuścił psa luzem. Pies wbiegł do pokoju w porze karmienia, a tam zamiast miski zauważył dwoje małych dzieci. Dzieci wystraszyły się psa. Pies odruchowo, działając, bo przecież taka jest jego psychika, rzucił się na dziewczynkę, dotkliwie pogryzł jej twarz, pogryzł czoło. Z takimi bardzo poważnymi ranami dziecko trafiło do gorzowskiego szpitala. W tej chwili wiem, że lekarze robią wszystko, aby ta niefortunna, nieprzyjemna sytuacja nie zakończyła się jakimiś pamiątkami na resztę życia. Wiadomo, że są to trudne sytuacje. Na pewno nikt nie da odpowiedzi dzisiaj, czy takich blizn nie będzie. My również czekamy na opinię lekarzy w sprawie tych obrażeń ciała, ponieważ na podstawie takiej opinii później możemy ewentualnie kierować zarzuty pod adresem właściciela zwierzęcia. Jestem przekonany, że gdyby wystarczyło rozsądku i możliwość przewidywania pewnych skutków byłaby właściwa, do tego wypadku by nie doszło. W tej chwili cała rodzina ma problem, wszyscy zachodzą w głowę, co takiego się niedobrego wydarzyło. Pewnie są pretensje, pewnie są jakieś wzajemne jakieś sugestie, ale to niepotrzebne. Nie byłoby tego, gdyby ktoś przewidział, jakie są skutki takiego zachowania.
W ostatnim okresie w całym kraju mamy lawinę właśnie pogryzień przez psy. Codziennie słyszymy, że w którymś zakątku kraju pies pogryzł dziecko bądź dorosłego człowieka.
Muszę niestety to potwierdzić. Problem występuje coraz częściej. My jako policjanci również obserwujemy pewne zachowania. Staramy się nakładać zawsze ten obowiązek, czy egzekwować ten obowiązek, aby zwierzę było właściwie dopilnowane, ale często psy tych ras właśnie wpisanych jako rasy niebezpieczne, czy psy kształtowane specjalnie do obrony, trafiają w ręce młodych osób.
Niedoświadczony.
Tak, również osób, nie mogę powiedzieć wprost, również osób, które wręcz demonstracyjnie traktują to zwierzę jako przedłużenie czy potwierdzenie własnej męskości. Starają się udowodnić, że taki pies w ich rękach powoduje, że są bardziej, nie wiem, męscy, czy warto tutaj zwrócić na nich uwagę. Pies nie jest zabawką, nie jest gadżetem, który sobie kupujemy po to, aby mieć własne zadowolenie. Taki pies z reguły jest hodowany w sposób, który już kształtuje jego psychikę. Taki pies zawsze będzie działał tak, jak zostało to zaplanowane przez wiele pokoleń wstecz, kiedy to selekcjonerzy dobierali takie rasy, które miały spełniać określone zadania. Pamiętajmy o tym. Nie starajmy się również robić prezentu ze zwierzęcia, kupując niebezpiecznego psa dziecku, czy udowadniając sobie, że przecież nas na takie zwierzę rodowodowe stać. Niestety, nawet wczoraj idąc ulicą Gorzowa widziałem sytuację, w których to kilkunastoletnie dzieci wyprowadzały psa na spacer. Być może dlatego, że rodzice w tym czasie nie chcieli sobie tym głowy zaprzątać, być może był ciekawy serial. Mówi się wtedy co? Kochanie, weź psa i wyprowadź na spacer.
I weź psa.
A czy 17-18-letnia osoba gwarantuje, że ten pies w przypadku, gdyby się zachowywał agresywnie, poradzi sobie z nim? Nie do końca. Nie jestem przekonany, że tak się wydarzy. Dlatego apeluję do wszystkich rodziców, wychowanków, do wszystkich opiekunów rodziców, tych, którzy mają pieczę nad swoimi wychowankami, aby zważyli, czy taki pies jest właściwym zwierzęciem w ich domu, w ich mieszkaniu, często w bloku, często wtedy, kiedy takie zwierzę potrzebuje mnóstwo przestrzeni, musi się wybiegać, musi być pod stałym nadzorem. To nie jest zabawka i chyba przypadki, o których pan mówił, na które pan wskazuje, wielokrotnie już to udowodniły.
A więc apelujemy także do wszystkich o rozwagę, nie tylko kierowców, ale tych, do osób, którzy mają zwierzęta w domu, aby po prostu inaczej się nimi opiekować i bardziej się nimi zainteresować. Może wtedy do takiej tragedii jak w Witnicy nie dojdzie.
Oczywiście.
Dziękuję bardzo za przybycie do studia. Starszy aspirant Sławomir Konieczny, rzecznik prasowy Komendy Wojewódzkiej Policji w Gorzowie, był Państwa moim gościem. Dziękuję, panie rzeczniku.
Dziękuję również.
Krzysztof Bąk, do zobaczenia.